Urodziłam się tu w Zalesianach. Tu kiedyś był majątek. I moi rodzice pracowali w majątku. To było w 18 roku. Ojciec mój był leśniczy, pilnował lasu. Bo tutaj był majątek i w tym majątku pracował i zajmował się lasem, pilnował lasu. No mama chodziła do pracy, do tego majątku. Pracowali, siostry, które większe już byli takie do pracy, to pracowali. Jak ojciec umarł, to nas zostało się ośmioro rodzeństwa. I matka została się sama i musieli wszystko od malutkich lat pracować. Żydek taki był i rodzeństwo i mieli troje dzieci oni. Mieli jedne dziewczyny i mieli dwóch chłopców. To starszy chłopiec wyjechał do Palestyny, już jak dorósł, a ten tutaj to w takim moim wieku był. Rok starszy ode mnie był. No to mieszkał to i z matką handlowali oni mlekiem. To z wioski znosili mleko, to jeszcze tam w pomigaczach tam kupowała ona mleko i później tu przyjeżdża takie życie, też mlekiem handlował, to on przyjeżdża, zabierali te mleko i wozili do miasta i tam po mieszkaniach roznosili. Mieszkali tu trochę dalej, tutaj na tym samym placu, co ja, tylko tam bliżej. Dobre ludzie byli, te Żydki, to choć byli Żydki, ale oni i takie byli bardzo spokojni, dobre. Żyli z nami tak jak sąsiad z sąsiadem. Jeszcze nawet lepiej, bo on tam codziennie do miasta, to komuś się przywiozło, coś trzeba, coś tego. Żegierowicz, żagier, po prostu żagier. No ojciec, matkę i mieli córkę, jedne, dwóch synów.
Po żydowsku to nazywał się jeden Daniel i Hajsorka po żydowsku. No i Majer. To sąsiady byli. Cały czas my żyli no, w zgodzie tam i na zabawy chodzili, on z nami chodził i wszędzie tam, no towarzyszyli, tak jak nie rozróżniali, że to on Żydek był, a to polskie. Tak mieli kolegów, to kolegi, wszystkie chłopcy, wszystko. Niemcy, jak tu byli Niemcy, to oni przeszli już na polskie wiarę. Wszyscy byli w kościele, niewodnicy. Przechrzcili się. No tak jak Niemcy byli jeszcze, w czas wojenny był. To brali na roboty tam do Białegostoku. No i on razem pojechał tam, jego razem tam wzięli. No, a później już jak tych Żydków, tych wszystkich łapali i wywozili, no to jednak oni już byli przechrzczeni, ale jednak to już oni wiedzieli, że to. No i przyjechali ich brać. I tutaj przyjechali rano, bo to na wszystkie święta było. Oni się wybierali, ta matka i z córką do kościoła, bo ja poszła wcześniej, a oni przyszli później. Ale oni już do kościoła nie doszli, bo ja poszła do kościoła i oni w tym czasie przyjechali Niemcy i zabrali. Córkę też zabrali i matkę. A on się został na robocie tam z chłopcami i tam pojechali jego szukać w Białymstoku. Ale że tam już nasze chłopcy dowiedzieli się, że już on jego szperają. Ty mój, ty uciekaj, mówię, bo ciebie tu szukają Niemcy. No to on zwiał z tej roboty i już tak gdzieś tam się ukrył, żeby oni jego nie złapali i później w nocy przyszedł. A tu przyjechała ta gestapo i zablombowali jego mieszkanie. Zablombowali, nie wolno było nikomu wchodzić. No to on przyszedł do nas.
Że już wiedzieli, no wiedzieli, ukrywali jego, żeby jego Niemcy nie zabili. Przez 2 lata tu Niemcy byli, to on się krył. Krył się, żeby jego nie złapali, bo tu w naszej wiosce nasz Polak poszedł do niemieckiej tej służby, a był taki wredny taki, że on boją się tutaj pokazywać, bo on by jego wydał. No to on się ukrywał tam i u księdza jakiś czas był w niewolnicy, tam dłuższy czas też się ukrywał. No po prostu z litości, żeby nie człowieka, no człowiek chce żyć tak młody. To ratowali. Ksiądz nazywał się Ostrowski. Dobry był człowiek. No w dzień nigdzie nie wychodził, to tam już wieczorem, jak już nikogo nie widać, to tam przyjdzie do kogo, to tam jeść. No, o to chodzi, że i głodny, i chłodny. Bo czasem ktoś w dzień jemu jeść nikt nie zaniósł, bo się ludzie bali. Bo tutaj w naszej wiosce poszedł jeden taki do niemieckiej policji i on tu stale jego obserwował. Kiedyś te stodoły stawili nie na fundamentach, tylko kamień taki, na kamieniach. To tam my pomogli mu ludzie, to jeden kamień oni odwalili, on tam miał wchód i on siedział pod tym sianem. I w skryciu tam no, sobie wyrył sobie takie legowisko i tam siedział. Ciężko było, a już takiego chowali. Kto tam wiedział, to nosili tak po kryjomu. Pomagali i przyjdzie, bo w dzień on miał takie kryjówki, tam się krył. No i tak przeżył te najgorsze, dopóki te Niemcy byli. No to on już wyszedł, chodził po wolności. No i przyszedł tutaj do nas. No przystojny, fajny chłopczyk był taki. On tak w Polsce urodzony był, to z naszymi chłopcami, on i na zabawy chodził i z naszymi dziewczynami na towarzyszu, bo on tam w mieście nie miał towarzystwa, bo on tutaj mieszkał z matką. My sąsiady byli najlepsi, żyli dobrze bardzo z ich rodzicami. I po sąsiedzku.
No i on do mojej mamy mówi, Kanocka, co mówi, ja już od was nie pójdę, mówi, musi tutaj, ja u was zostanę, mówi, bo gdzie ja pójdę, mówi. No i później się oświadczył. A mama mówi, no mówi, no to gdzie on pójdzie, mówi. Moja mama strasznie była litościwa taka, bo sama biedę miała. No ale później on sam. Siedzieliśmy raz, tak obiad jedli. Ja mówi, nie wiem co z tego, mówi, ale mówi, może pobierzemy się, mówi, będziemy jakoś tutaj żyć pomału. No, tak się złożyło. No i tak pożenili się, Mejra. To za tego majora to ja wyszła. To później on dał sobie imię Marian. Dużo moja mama przyczyniła się, bo moja mama sama biedy zaznała, bo też ojciec umarł na tyfus tamtej wojny. No i mama została się z 8 dzieci. Niewolnicy. Niewolnicy. Tam on i u księdza się ukrywał, tam wszędzie, no gdzie popadło się. To i dał nam daremny ślub i wszystko. No później już człowiek się przyzwyczaił, się żył, no to uważał takie, nie miał tam pretensji, że ani do siebie, ani do niego, to my żyli spokojnie. Później pracował na cegielni, ale tam niedługo pracował, bo zaraz zachorował, długo chorował. Cały czas już źle się poczuł i więc w szpitalu był jak w domu. No i tak się pożenili, ale długo nie pożył, bo w październiku naszym, na mój ślub był z nim, a w lipcu umarł. Serce mu się wysiadło czy coś. Jak wyszłam za mąż, to zaszła w ciąży, to już po jego śmierci urodził się chłopczyk. No i później owdowiałam, już jak ten mąż umarł, to urodził się mi już po śmierci jego chłopczyk. No i nie też nie było tych lekarzy takich jak trzeba, bo coś tego, no i może po ojcu dostał takie już, może takie osłabienie słabe. No i pożył mi 5 tygodni i zmarł. No i jak on zmarł, to mama mówi, a mówi, zmarł. Ten mówi, ten ojciec to niech będzie mój syn Marianem. I o Marian ochrzcili. Ale też nie żył, długo nie żył.
To ja byłam 2 lata wdowa, no ale z drugim to już przeżyła prawie 40 lat. To teraz tylko mam córki i syna, a prawnuków 12 wnuków i 18 prawnuków. Że przyszli do tego pokoju, bo się nie zmieścili. No, miałam zdjęcie pierwszego męża, ale mąż musi być zazdrosny, czy co, to porwał mnie jego. I na tym samym grobie pochowany tam leży. <laughs> Pan będzie się śmiał. Ja mówię, że ja będę bogata, bo tam dwóch mężów pochowany i syn w jednym grobie.